Właśnie jestem na patrolu i przejeżdżam przez Brookhaven, przez miasto, które patroluję, bo jestem policjantem i mam policyjny wóz. Aresztuję każdego złego. Przejedźmy sobie dookoła, zobaczmy, czy wszystko jest w porządku, czy nikt nie jest zły. Przejedźmy sobie w prawo, popatrzmy. Ej, co się stało? Ej, co jest grane? Jakiś wybuch! Ej, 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 alarm jest w banku, włączam syreny, włączam syreny! Co jest grane, co jest grane? Muszę podjechać, podjechać. W banku wybuchł pożar. Ej, zaraz, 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 przejeżdżam, przejeżdżam, przejeżdżam. Ej, co tu się dzieje, co tu się dzieje? Dobra, wyciągnę broń, wyciągnę broń. Szybko muszę iść na interwencję. Ja jestem umięśnionym policjantem, więc ja sobie poradzę. Wezmę jakąś broń sobie taką. O, dobra, idę uratować. Halo, halo, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Napad na bank? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście, złodzieje? Tu nikogo nie ma, dobra, chodźmy do góry.
Chodź szybko, musimy uciekać.
Co tam się dzieje? Czekaj, wchodzę do góry, wchodzę do góry, wchodzę do góry. Stać, co tu się dzieje? Ej wy, ej wy! A, wpuszczaj mnie, wpuszczaj mnie. Kurde, zamknęła mi drzwi, no nie, jak tu wejść? Dobra.
Chodź, idziemy. O nie, policja!
Stój, stój! Aj, stój, powiedziałem, stój, powiedziałem, stój, stój, odłożyć to!
O nie, o nie, o nie, dobra, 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 dobra.
Odłożyć to, odłożyć to, odłożyć to, ale już!
Dobra, odkładam, odkładam.
Jesteście aresztowane! Co to za napad na bank? Ręce do góry!
O nie, dobra, dobra, już.
Ale już! Ręce do góry powiedziałem! Zobaczcie, jaką mam wielką strzelbę! Nie zawaham się użyć, tylko drgnijcie.
Ale jaki pan przystojny, panie policjancie.
To powiedziałaś, że co? Że ja przystojny?
No, przystojny, bardzo fajny z pana policjant.
A.
Taki to mnie może aresztować.
Tak, jestem... O, no to dobrze, zgadzasz się na aresztowanie? Zgadzasz się? Zgadzasz?
Oj, zgadzam się.
Okej, za mną, ale już, za mną, za mną. Chodźcie, a, otworzyć te drzwi, otworzyć te drzwi, a ja będę się zawsze zamykał. I oddać pierwsze pieniądze, oddać jeszcze. Jeszcze, o nie, <laughs> pierwsze oddać pieniądze, pamiętajcie o pieniądzach, jeszcze mi pieniądze trzeba oddać. Ale już, pieniądze muszą być policjanta, dobra, biorę.
Dobra, proszę.
O, elegancko, dobra, pieniądze są moje. <laughs> Nic nie widzieliście jak coś, żadnych pieniędzy ja nie brałem. No, także...
Tak jest, panie przystojniaku.
O, za mną, chodźcie, za mną, za mną, za mną. I do auta, jedziemy do więzienia za karę podczas obrabowania to wyłączam, dobra, siadajcie. Okej, i jedziemy, jedziemy teraz do paki, do więzienia. Dziewczyny złe obrabowały bank, więc będą mieli 10 lat więzienia. Już bardzo długo nie wyjdziecie z tego więzienia, ja wam to gwarantuję.
A to pana więzienie?
Ale nie jedziemy właśnie do tego więzienia, nie jedziemy do policyjnego, tylko jedziemy do więzienia prywatnego, czyli mojego. Do mojego więzienia prywatnego, wsiadać. Do mojego więzienia.
O, ja cię, pan ma swoje więzienie?
Tak, to jest mój dom jako więzienie, zobaczycie tutaj, patrzcie na to. Podjeżdżamy sobie tu, czekaj, gdzie to jest? A to z drugiej strony, czekajcie, muszę podjechać sobie tam. Nie, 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 nie tutaj skręciłem. <laughs> Dobra, musimy, nie w tą stronę pojechałem.
A to pan będzie nas pilnował w tym więzieniu?
Przyspieszymy sobie tutaj, przyspieszymy. Szybciej. Tak, ja będę was tylko pilnował, ja tylko. Jedziemy teraz w prawo.
O, no to super, to mi się to bardzo podoba.
Szybko. Ej, tu jest to więzienie moje prywatne. Dla was.
Ja cię, ale fajne. To pan się dorobił.
To jest moje więzienie, zapraszam. Dawajcie, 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 za mną, za mną, proszę wchodzić, wchodzić, wchodzić.
Dobrze, dobrze.
Zamknę to. Wchodzić do środka, ale już do środka powiedziałem, do środka, dobrze.
No dobrze, dobrze, idziemy.
Teraz tutaj zamykam to. Zamykam, zamyka się i jesteście zamknięte, już z tego nie Trzymam za ręce, tak jak?
O nie, już stąd Wyjdziemy.
Trzymam za ręce, okej. Do przodu, do przodu iść, ale już. Do przodu, do przodu, do przodu prowadzimy.
Idziemy, idziemy już gęsiego, no.
Tak, tak, chodź, chodź, za ręce muszę trzymać.
Wow, jakie bronie!
Ej, ej, zostaw, zostaw, ty, nie można, nie można, dawajcie, dawajcie.
Dobra, dobra, no.
Tak, do przodu, do przodu i tutaj schodzimy, tutaj, tutaj za mną, za mną, za mną, za mną, za mną. Chodźcie, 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 to wasza paka! Tutaj jesteście uwięzieni, tutaj, chodźcie, chodźcie, dziewczyny.
A może pan będzie z nami tutaj w środku?
To ja z wami? A po co ja?
No.
Policjanci nie są za kratami, policjanci są na zewnątrz.
No ale to nieważne. Może chciałby pan z nami tutaj spędzić trochę czasu.
Ej, broń, co jest? Odłożyć to broń, ale już, odłożyć to, odłożyć to, odłożyć to, odłożyć to, powiedziałem, odłożyć!
Ej, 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 dobra, odłóż, odłóż.
Odłożyć to! Skąd ty masz broń? Oddawaj mi to, oddawaj mi to! Ja ci dam broń, skąd tu masz broń? No, nie ma ci broni teraz. Odłożyć tę broń.
Oddaj, oddaj, no.
Dobra, i tutaj teraz dół, staw wzięła broń, dobra. I siedzieć, jesteście zamknięte tutaj. Zamknięte i teraz idziemy sobie do góry.
A dostaniemy jakieś... A, tu są jakieś ubranie na przebranie, tak?
Tak, macie tutaj się przebrać, macie się przebrać.
No dobra.
Tutaj jest łazienka do przebrania. Okej, wiecie co? Wypuszczę po kolei. Pierwsza jedna i do przebrania, tak? Do przebrania. Proszę się przebrać, tutaj idzie jedna.
No dobra.
Okej, po kolei, po kolei, ej, nie we dwójkę. Dobra.
Dobra, my się razem przebierzemy, my siostry.
Okej, one się przebierają, nie patrzymy, ej, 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 nie patrzymy, nie podglądamy. Widzowie, a wy możecie wejść na moją grupę, możecie podglądać i patrzeć na moją grupę SmileSlow Team. Ej, tam możemy wspólnie razem pograć w Brookhaven i inne gierki, popisać i wiele więcej. Na SmileSlow Team dołączajcie. I tam są też moje bluzki, moje koszulki, które możecie założyć. O tutaj, zobaczcie, SmileSlow Team, link macie w opisie, wpadajcie, czekam na was, widzowie. Dawaj, zobaczmy, czy dziewczyny się już przebrały. Uwaga, patrzymy, dziewczyny. Zapraszam do mnie, zapraszam tutaj.
Ja jeszcze siostrze pomagam.
Okej, jeszcze się przebierają? No dobra, no to poczekam w takim razie. Okej, pomaga w siostrze, ja idę zobaczyć tutaj na moim komisariacie. Zobaczcie, to jest moje prywatny komisariat, moja policja, w którym będę wszystkich złodziei łapał. Mam najlepsze bronie, patrzcie ile mnóstwo broni. Ej, kliknijcie łapeczkę w górę, jedna łapeczka więcej jest dla mnie. Klikajcie łapeczkę. Ja mam niebieską właśnie bluzkę, jako łapeczka niebieska. No, przejdziemy sobie tutaj, o, tu mamy, tu będę przesłuchiwał dziewczyny. Jak, jesteście gotowe? Jesteście? Jesteście gotowe?
Tak, jesteśmy już gotowe.
Bo zaraz wchodzę. Okej, zaraz wejdę do dziewczyn i zobaczę, jak wyglądają, ale czekajcie, zaraz. A wy, widzowie, możecie wejść szybko na mój sklep. Papa, takie fajne poduszki, które czekają na was. Shiba! Uuu, taka poduszka fajna, puf, i sama się wyprostuje. Możecie tak sobie położyć i ścisnąć Shibę, moją poduszkę, fajną na sklepie, wraz z nową teczką Smilandia! Puf, Smilandia jest dostępna wraz z postaciami, mnóstwo postaci jest! Patrzcie, ile ich tutaj się znajduje. Możecie wszystko mieć razem, nawet zestaw plakatów jest taniej. Na smileslow.pl zapraszam, dołączajcie do mojego teamu i miejcie te wszystkie super rzeczy. Nawet uwaga, patrzcie na to, notes! Notes SmileSlow Team, gdzie z przodu jest niebieski, a z tyłu jest czerwony. Te wszystkie rzeczy na smileslow.pl.
Link macie w opisie, a my idziemy i teraz patrzymy na dziewczyny, jak one się przebrały. Uwaga, uwaga, patrzymy i wow!
Dzień dobry, dzień dobry, panie policjancie. To już możemy tutaj iść?
Ale ładny strój więź... Wow, ale ładnie wyglądasz, ulala!
No tak sobie podwinęłam koszuleczkę.
Wow, ej, naprawdę fajnie wyglądasz. Dobra,
No pan też niczego sobie, to może nie będzie mnie pan tutaj zamykał za kratkami.
aż czekaj. Aż w szoku jestem, aż w szoku. O, się uśmiechnąłem nawet, patrz na to, o, się uśmiechnąłem.
O.
<laughs> Dobrze, okej. No to proszę następna, następna. A to jest jakaś troszeczkę smutna. Okej, tutaj, zapraszam, zapraszam do paki tutaj, proszę wejść, tutaj, proszę tutaj wejść.
No dobrze, czyli musimy być za kratkami.
I po kolei biorę na przesłuchanie, po kolei biorę na przesłuchanie. Pierwsza pani, zapraszam do mojego pokoju przesłuchiwań. Tutaj mam kartkę, zapraszam tutaj i będę wszystko zapisywał notowo. Halo, halo, proszę za dom, proszę za dom.
No już, przepraszam.
Dobra. Tutaj będę wszystko przesłuchiwał. Czemu pani to zrobiła? Proszę mi powiedzieć. Czemu? Jaki pierwszy powód? Dlaczego pani? Zapisuję. Co pani zrobiła? No?
No więc...
Co?
No tak poszłam sobie do tego banku i stwierdziłam, a nie mam pieniędzy na ciuchy nowe, no i wie pan, jak to jest. No stwierdziłam, dobra, pójdę do tego banku i go obrabuję. No i wtedy zjawił się pan.
Pani obrabowała bank, ale dlaczego? Jaki był tego powód? No, proszę wyjaśnić. Bo zaraz jak wstanę i się wkurzę, jak ja zaraz panią normalnie się wkurzam.
No ja chciałam...
Proszę mówić całą prawdę.
No ale proszę pana.
Ej, co to są za serduszka na oczach?
Wie pan, tak teraz sobie myślę, że szkoda, że mi się nie udało go obrabować, bo bym wtedy mogła coś panu kupić, jakiś prezent albo coś.
Ej, co to jest? Czemu ona zrobiła serca? Czemu pani ma serduszka na oczach?
No bo pan jest taki ładny i fajny i w ogóle.
Czy ja się pani spodobałem? Ale to ja wiem.
No i ma pan takie jeszcze mięśnie duże.
Wiem, że jestem umieśniony, wiem, że mam mięśnie, ale proszę zachować się, jesteśmy teraz na przesłuchaniu, proszę się zachować, proszę pani, no. Tak pani?
No ale się przecież zachowuję, ja tylko pana komplementuję, czy to jest zabronione?
Nie, proszę, proszę, nie, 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 tak być nie może, proszę za mną, proszę za mną, proszę za mną, ale już, proszę za mną.
No dobrze.
Proszę za mną, teraz następna, następna, zapraszam następną.
Gdzie pan mnie zabiera? Może na jakieś wakacje wspólne?
Następną zapraszam. Tutaj proszę, do celi, tak być nie może. A następną, chodź, proszę bardzo, zapraszam, zapraszam, zapraszam. Za mną! Halo, za mną, za mną, idziemy kolejna. Idziemy kolejną przesłuchać, chodź tu, proszę za bardzo, za mną. Czemu pani to zrobiła, się pytam. Proszę mówić. Pani ma miną taką minę, taka zrzędła pani jest. Proszę mi powiedzieć, czemu to pani zrobiła, dlaczego, no? Proszę, ej, nic, czemu ona nic nie gada? Ej, ona jest jakaś cicha. No, bo zaraz użyję mojej broni, jak się wkurzę, czekaj, pójdę po jakąś broń zaraz, czekaj, wezmę jakąś broń normalnie. No ja mam teraz lepszą, jak ja wezmę spluwę jakąś, patrz jaką wielką mam giwerę, wszystko proszę mi mówić, ale już. Proszę mi wszystko powiedzieć. Czemu pani ma serce na... Ej, co jest grane? Czemu ona się uśmiechnęła? Ona się cieszy, że mam taką broń? Ej, co jest grane? Te więźniarki normalnie jakby się we mnie zakochały. Co jest, co jest? No proszę do celi, nie, tak być nie może. Ona napisała, ale pan ładny? Ej, napisała, że jestem ładny. No ja wiem, że jestem ładny, wiem, wiem, wiem.
Ej, dobra, proszę do celi za mną. Nie, no tak być nie może. Proszę do mnie za... Nie, nie, nie. Ej, czekaj, zaraz, zaraz, zaraz. Ej, jakiś telefon do mnie tutaj brzęczy. Czekaj, czekaj, czekaj. Jakieś jest wezwanie. Ej, muszę jechać na wezwanie do sklepu. No proszę za mną, proszę za mną. Ja muszę jechać na kolejne wezwanie. Dobra, no w takim razie to otworzymy.
O, przychodzi do nas pan?
No proszę, proszę, ja na razie nie wchodzę, zamykam, zamykam. Proszę tu być, proszę tu być, powiedziałem.
A nie możemy z panem jechać?
Nie, nie mogą państwo jechać. Czemu? Ej, dziewczyny, trzymajcie.
Ej, bym chciała pana zobaczyć w akcji.
Trzymajcie ręce przy sobie, dziewczyny. Nie wiem, co jest.
No ale proszę pana.
Dobra, ja jadę, ja zaraz przyjadę, zaraz przyjadę, zaraz przyjadę. Szybko, szybko, szybko na akcję.
Oby szybko.
Na akcję, kolejną na akcję muszę. Jest jakieś obrabowanie sklepu, musimy pojechać na akcję i kolejną osobę. O, ale zrobiło się ciemno, ktoś kradnie w nocy. Uuu, na Brookhaven jest ciemno, ale ja szybko muszę odpalić syreny i jechać. Odpalam syreny i jedziemy, szybko jedziemy, policja, policja! Szybko, szybko, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tu jest gdzieś włamanie, tu jest, tu po prawej, skręcam, skręcam, okej. O, ale wolę, dobra, jestem, jestem. Co tu się dzieje, co tu się dzieje? Stać, stać, powiedziałem!
Aha!
Stój, stój, powiedziałem, stój, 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 będę strzelał, stój, stój, ej ty!
Dobra, już, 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 uspokój się.
Co ty robisz? Czemu obrabowujesz sklep? To jest sklep spożywczy, czemu to robisz?
Wow, jaki ładny pan policjant, no, no, no.
Co? Co pani powiedziała, że jestem ładny? O nie, kolejna...
No, jest pan umięśniony, przystojny, ulala.
Ale to nieważne, to nieważne, to nieważne, proszę za mną, ale już, do radiowozu, do radiowozu, do radiowozu, do radiowozu.
Nie pan, ale ja nic nie zrobiłam.
Ale już, ale już, idziemy.
Dobra, zostaw, nie strzelaj.
Pani jest aresztowana za rabowanie sklepu spożywczego w nocy, gdzie jest zamknięte, a jest księżyc.
Ale ja nie chciałam, ja nie chciałam.
Proszę bardzo, za mną, za mną, za mną, do auta, do auta, proszę bardzo, do auta.
Dobrze, dobrze, ale fajnie, no.
Do auta, dobra. Jedziemy teraz tutaj, jedziemy teraz do mojego prywatnego domu policyjnego, jest pani aresztowana.
O nie, dlaczego nie zamyka mnie pan?
Idę, już zamykam, zaraz pani będzie, dobra, wjeżdżamy teraz tutaj, okej, parkujemy sobie tu.
Uuu, to jest pańska chata?
Zamykam, zamykam, tak, to jest komisariat policji prywatny, zapraszam, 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 zapraszam.
Mogę wyjść? Ucieknę! A nie, dobra, nie zdążę.
Ej, gdzie ty mi uciekaj? Jeszcze raz, tylko spróbuj.
Dobrze, przystojniaku, idę za tobą.
A masz, zaraz strzelę, no.
Ej, nie strzelaj we mnie!
Chodź, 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 idziemy teraz tutaj na dół i jest pani aresztowana w więzieniu, kolejnych dziewczyny tutaj czekają.
Idę, idę.
Co jest grane? Ej, co jest grane? Co to są za kwiaty? Co państwo tu robią?
Cześć, dziewczyny.
No to dla pana tutaj.
Ej, zostawcie go, ten policjant jest mój.
Ej, co to jest? Jakieś świeczki? Serduszka? Ej, co to za serduszka?
Jak to twój?
Co to są za serduszka?
No mój.
Proszę, ej, proszę, chodź się przebrać, chodź tutaj się przebrać, tutaj jest przebieralnia.
Dobrze, dobrze, pani, już idę.
Przebrać się, przebrać się, ale już, przebrać się, przebrać się. Dobra, tu zamykam, zamykam tą celę. Proszę państwa się uspokoić, no tak być nie może, no.
No dobrze. Ale my jesteśmy jak najbardziej spokojne, proszę pana.
Jak wygląda, panie policjancie, podobał się panu?
Jo, ładnie, ładnie, dobra, okej, jakiś taki top normalnie w więzieniu. Ej, pierwszy raz widzę takie topy. Serio rozdają w więzieniu takie topy? Nie wiem, czy mieliśmy to w regulaminie.
No ładny jest, nie?
Dobra, dobra, okej, proszę, zapraszam tutaj do środka. Wchodzić, wchodzić.
Naprawdę muszę iść za kraty, będę oglądała świat za krat.
Zamykam, okej. Ja idę przygotować jedzenie i zaraz się widzimy, zaraz państwa zaproszę na stołówkę. Dobra, a ja idę do góry.
To proszę dla mnie coś dobrego.
A ja idę do góry zrobić im kolację. Kolację będziemy jedli sobie może tutaj. Czekaj, gdzie im zrobić kolację? Jest tu jakaś stołówka? Czekaj, muszę zobaczyć, czy jest jakaś stołówka.
Może tutaj jakaś stołówka, może u góry. Tutaj zrobimy... Ej, nie, to jest helikopter, dobra, helikopterem nie. Co to za helikopter? Ej, statek kosmiczny, co? <laughs> Dziwne. Dobra, idziemy tutaj. Chodźmy sobie, może zrobimy stołówkę, na dole, może tutaj zróbmy, zaprosimy ich tutaj, może będą mogły sobie zjeść. O tu, tutaj sobie zrobimy, postawię jedzenie i ich zaproszę na jedzenie, żeby było też kulturalnie. Okej, weźmy jakieś jedzenie, bo one pewnie są głodne, no to w takim razie weźmy naleśniki, jakieś tu hot dogi, okej, tu postawimy. Tu będzie jeden, dobra, kurczaczek, damy takie dobre jedzonko, tu będzie kolejny, naleśniki, tu będą parówki, o, elegancko. Ja sobie tu siadnę, a tu dziewczyny będą jadły. Dobra, idziemy, idziemy teraz po dziewczyny. Dobra, jedzenie gotowe, jedzenie gotowe. Co państwo tu robią? Ej, co to? Ej, proszę pani. <laughs> Nie, dobra, ja
A ja akurat
No,
nic nie widziałem, nic nie widziałem.
kubkę robię, już wychodzę.
my tutaj piszemy dla pana takie, wie pan, karteczki.
Nic nie widziałem. Nic nie widziałem.
Dobrze, panie, już może pan otwierać.
Okej, dobrze.
To dla pana ode mnie.
Dobrze. Kocham policjanta? Co? Ej, czemu pani kocha policjanta?
A to ode mnie.
Proszę się zachowywać, no my jesteśmy...
No bo pan jest taki ładny.
Jestem policjantem, proszę tak nie mówić.
Oj, tym pistoletem to mnie pan nie odstraszy.
Jest pan piękny.
Wszystko w porządku? Proszę się...
Bardzo mi się pan podoba.
O nie, dobra, dobra, to jest jakieś dziwne. Wiecie co, już jestem w szoku.
Może się umówimy, jak stąd wyjdę.
Jestem w szoku dosłownie. Nie, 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 nie. Dobra, proszę za mną, proszę za mną.
A właśnie jaką ja karę dostałam, bo ja bym...
Proszę za mną, proszę za mną! Dobra, idziemy teraz do
Dobrze.
Dobra, ale nie strzelaj, panie policjancie.
góry, do góry, idziemy teraz. Tu macie jedzenie, proszę jeść. Dziewczyny!
Wow, jakie dobre, mniam.
O, nieźle. Pan to tak gotuje dobrze?
Ej, o co chodzi tym dziewczynom? Ja nie wiem, widzę, jak wy wiecie, klikajcie łapeczki w górę, pamiętajcie o subskrypcji też. Ja troszeczkę jestem w szoku. Dlaczego te dziewczyny tak się zachowują?
Mniam, mniam.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, ale jedźcie, możecie jeść.
To pan gotował?
Okej, proszę bardzo, tak? Smaczne? Smaczne jest? Bardzo dobre.
Bardzo dobre hot dogi, mniam, mniam.
A to pan gotował?
Okej, dobra, wszystko, proszę bardzo, no to zjedźcie to. Dobra, okej, najadły, teraz do celi.
No nie dość, że przystojny, to jeszcze jakiś dobry kucharz.
Ej, dobra, to jest jakieś dziwne, nie, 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 tak być nie może, tak być nie może, nie, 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 tak, nie, nie, nie.
No, ładnie, ładnie. A sprzątać też pan potrafi?
Ja zaraz... Jest mi jakoś niedobrze, muszę iść się przebrać. Dobra, wiecie co? Chodźcie, chodźcie za mną, do celi muszę was. Do celi, do celi, do celi, do celi. Wchodzić tutaj, ale już, tutaj macie wejść, tutaj macie wejść, dobra, i teraz tu zamykam, dobra. Ej, ej, co jest? Wychodź, ucieka, ucieka!
Już, już, panie policjancie, ona ucieka.
O ty. Dobra, dobra, zamknięte, okej, macie tu być na razie, ja idę się przebrać.
Ja to nigdy od takiego policjanta nie ucieknę.
Do zobaczenia.
Dobra, muszę się przebrać, jest mi jakoś tak źle, wiecie co? Przebiorę się i wezmę tutaj, zmienimy teraz, ja mam takie fajne tu, o, t-shirt, może weźmy sobie t-shirt. Okej, wpiszę sobie tutaj, muszę ściągnąć to t-shirt, mamy jakieś ubrania, muszę się przebrać, bo ja już idę ze zmiany, ktoś mnie zastąpi, dajmy jakiś t-shirt, może się przebierzemy tu. Ej, co to jest? <laughs> Co to jest? Dobra, i mamy jakiś t-shirt. Ej, co oni tam otwierają poważnie? Dobra, a weźmy teraz tu, może to przymierzmy. Czekaj, muszę to ściągnąć, wiecie, ale szukam jakiejś koszulki normalnej, nie mogę znaleźć. Czekaj, jaka może taka? Czekaj, taka? Nie, taka nie. <laughs> Co to jest? Ej, co to jest? Nie no, masakra. Ej, czekaj, czekaj, ja tam widzę. Ej, co jest? Ej, one chodzą! Ej, wy, co wy robicie? Stać, powiedziałem, stać, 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 stać!
Wow, Panie policjancie!
To jest grane. Czemu jesteście tak... Ej, czemu się uśmiechacie?
Jakie ma pan mięśnie!
Nie, zapomniałem, ej, to nie jest tak, to jest... Nie, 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 uciekam, nie, nie, to nie jest tak, jak sądzicie.
Wracaj tutaj, piękny!
Nie, dziewczyny, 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 to nie jest tak, ja się przebierałem, nie, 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 macie, macie, strzela was. O nie, to nic nie daje.
No weź, nie strzelaj!
Dziewczyny, dziewczyny, szybko muszę uciekać, szybko muszę uciekać, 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 uciekać. Nie, nie, dziewczyny, dziewczyny, wy jesteście jakieś dziwne.
On jest mój!
Ej, dziewczyny, zostawcie mnie, słyszycie? Zostawcie mnie. Nie, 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 ja uciekam, zostawcie mnie, ja nie chcę mieć takie więźniarki.
Jesteś mój, policjancie! Szybko bierzemy go, będzie nasz!
Nie chcę takie mieć więźniarki, nie, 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 nie. A, skurcz mnie złapał, skurcz mnie złapał. Ała, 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 ała.
No i jest nasz!
O nie, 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 skurcz mnie złapał, skurcz mnie złapał, zostawcie.
Nasz kochany policjant!
Ej, dziewczyny, zostawcie mnie! O nie, tylko nie to, dziewczyny, nie możecie mi tego zrobić, nie, nie róbcie mi tego, nie róbcie, słyszycie? O nie, o nie, o nie, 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 dziewczyny!
Jest nasz!
Nie, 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 tylko nie to! O nie, dziewczyny mi coś chcą zrobić, ja zostałem tylko sam, potrzebuję pomocy. Ej, ktoś musi wejść na Brookhaven. Co ty mi robią? Co ty mi robisz? Jeszcze stoisz, ała, ja nie mam takich mięśni, żeby was dźwigać. O, mam problem, mam problem. Co dziewczyny mi dały jakieś serca dookoła. Dobra, ej, słuchajcie, musicie wejść i mi pomóc na moją grupę Smileslow Team. Tutaj wpadajcie, będę czekał na was. Musimy na Brookhaven wejść i wszystkich aresztować. Ej, kto mi pomoże? Kto chce być policjantem, a kto chce być więźniem? Napiszcie w komentarzu. Kim byś chciał być, albo chciałabyś być policjantem czy więźniem? Piszcie komentarze, wpadajcie na mój sklep smileslow.pl. Linki macie w opisie. Widzimy się później. Dobra, się boję troszeczkę. Wezmę sobie poduszkę. O, teraz, o, od razu lepiej. <laughs>